No, i koszt 20 tysięcy ponad. Plus tamte dwie naprawy 50 tysięcy w plecy. Kupujcie zatory. Wspierajcie pepików. Będą mieli za co piwo pić. Jest po prostu masakra. Czy jakieś awaria oprócz. No nie, był wymieniany yy, dwa lata temu, 1500 zł, w tej chwili kosztuje 2,5. Co jest przyczyną, jest taka malutka kostka, która by kosztowała może ze 200, no ale trzeba cały, całą kolumnę kierowniczą wymienić, bo przecież w częściach on nie występuje. No i problemem jest teraz półbiegi, jeszcze których nie ma kto. Nie ma komu skolibrować, oczywiście, sprzęgła, bo serwis nie wyrabia.